Projekt Uniwersytet dla Juniorów to kolejny owoc współpracy P S P dwadzieścia osiem imienia Adama Mickiewicza z Radomską Szkołą Wyższą.
Nasza szkoła przy współpracy radomskiej uczelni przy, przystąpiła do projektu Uniwersytet dla Juniorów. Celem tego projektu jest rozwinięcie kompetencji, a także umiejętności naszych uczniów.
Uczniowie chętni do udziału w projekcie będą mogli nabywać wiedzę i umiejętności z różnorakich dziedzin naukowych. Zajęcia są nieodpłatne.
Zajęcia prowadzone są bezpłatnie, oczywiście z odpowiednią kadrą nauczycielską i są to zajęcia w zakresie programowania, filmowanie, dziennikarstwo, teatr, reżyseria.
Pandemia koronawirusa sprawiła, że na tę chwilę zajęcia, tak jak lekcje w szkole, będą odbywały się online.
W takiej sytuacji, jaka jest w kraju, na obecną chwilę zajęcia będą się odbywały raz w tygodniu online, a jeżeli sytuacja się poprawi, to wracamy do naszej placówki.
Teatr, kino, marketing, social media, dziennikarstwo czy biznes. Zagadnień wiele, aczkolwiek uczniowie muszą zdecydować się na jeden konkretny kierunek.
Uczeń może zapisać się tylko na jedną formę zajęć. Oczywiście jeszcze na listę rezerwową przyjmujemy uczniów. Resztę informacji Państwo dowiecie się na stronie szkoły i na e-dzienniku P S P numer dwadzieścia osiem.
Zapraszamy do zapisów i do śledzenia strony internetowej P S P dwadzieścia osiem w Radomiu.